Siemanko, witam wszystkich serdecznie na kanale IwToMiGraj. Dzisiaj sprawdzimy, jak radzili sobie zawodnicy w turnieju par Nice pierwszej ligi żużlowej. 43-letni Grzegorz Walasek i 37-letni Tomasz Gapiński wygrali w Gnieźnie rozegrane po raz pierwszy Mistrzostwa Par Nice pierwszej ligi żużlowej. To tylko potwierdza fakt, że nie przez przypadek Ostrovia Ostrów jest liderem Nice pierwszej ligi żużlowej. Trzy zespoły liczyły się w walce o mistrzostwo par klubowych. Wygrało doświadczenie w osobach Tomasza Gapińskiego i Grzegorza Walaska. Kibice nie zobaczyli jednak wielkich zawodów w Gnieźnie. Takiego turnieju w kalendarzu nie było. Mistrzostwa par klubowych Nice pierwszej ligi żużlowej odbyły się po raz pierwszy. Emocji niestety było jak na lekarstwo. O wynikach decydował głównie moment startowy i pierwszy łuk. Co prawda zawodnicy często jechali w kontakcie, ale kibice nie zobaczyli za dużo soli speedwaya, czyli efektownych i efektywnych wyprzedzeń. Głównym celem turnieju było wyłonienie siódmej drużyny, która 11 maja powalczy o Mistrzostwo Polski Par Klubowych. W Bydgoszczy wystąpi 5 zespołów z PGE Ekstraligi, gospodarz, czyli Polonia Bydgoszcz i zwycięzca turnieju w Gnieźnie, czyli TŻ Ostrovia. Po opublikowaniu składów można było śmiało stwierdzić, że w Gnieźnie będą bardzo wyrównane zawody bez faworyta. Pierwsze dwie serie pokazały, że o zwycięstwo i awans do bydgoskiego finału powalczą zespoły z Gdańska, Łodzi i Ostrowa. Po czterech seriach na prowadzeniu byli zawodnicy Orła. Doskonale na gnieźnieńskim owalu czuł się Daniel Jeleniewski, dla którego był to pierwszy oficjalny start w barwach Orła. Kroku dotrzymywał mu Rafał Okoniewski, a w rezerwie ciągle był najskuteczniejszy zawodnik Nice pierwszej ligi żużlowej Tobiasz Musielak, który nie ubrudził nawet kewlaru. Przed ostatnią fazą to Orzeł był najbliżej wygranej i awansu, ale zaprzepaścił szansę w 15. biegu. Ten wyścig zakończył się podwójną wygraną pary Gomulski-Pieszczek. Piękną akcją na samej mecie popisał się ten drugi, który wyprzedził Rafała Okoniewskiego. Ostatni przyjechał Jeleniewski i to pogrążyło Orła. Nie zawsze na prowadzeniu, ale ciągle z przodu stawki byli Ostrowianie, którzy skrzętnie gromadzili punkty. Początek to popis Grzegorza Walaska, który swoje pierwsze wyścigi zwyciężał o kilkanaście metrów przed resztą stawki. Zaliczył jedną wpadkę, ale nie była bolesna w skutkach. Podwójnym zwycięstwem w biegu 19 Ostrowianie wyszli na prowadzenie i czekali na to, co wydarzy się w kolejnym wyścigu. Tam wszystko w swoich motocyklach mieli gdańszczanie, ale niespodziewanie ulegli Startowi Gniezno. Nie wszyscy potraktowali wtorkowe zawody poważnie. W drużynie z Rybnika zabrakło Kacpra Woryny, który z pewnością byłby wzmocnieniem Rowu. Zamiast niego do pierwszej stolicy przyjechał Mateusz Tudzież, który miał duże problemy z płynną jazdą. Niemiłym zaskoczeniem była także postawa gospodarzy, którzy byli zupełnie pogubieni na własnym torze. To miał być ich atut, ale było wręcz przeciwnie.
Nawet świetnie jeżdżący w tym sezonie Mirosław Jabłoński był cieniem samego siebie. Rolę statystów przyjęli zawodnicy Lokomotivu Daugavpils. Łotysze i tak nie mieli możliwości na awans do finału Mistrzostw Polski Par Klubowych, więc potraktowali turniej treningowo. Za zwycięstwo Ostrovia otrzymała 20 tysięcy złotych, drugi zespół dostał 15 tysięcy, a trzeci 10 tysięcy. Wtorkowe zawody nie przyciągnęły na trybuny zbyt wielkiego grona kibiców. Rywalizację śledziło około 400 widzów. Pogoda dopisała, jednak termin nie był zbyt fortunny, co z pewnością zniechęciło sporą rzeszę sympatyków Speedwaya. Inna sprawa, że tego typu turnieje nie cieszą się zbyt wielką popularnością, co potwierdził także i ten przypadek. No i nie ma się co dziwić, jak większość drużyn traktuje takie zawody jak testy. Oby w finale było więcej ścigania. A teraz jak zwykle dziękuję za wasze wszystkie przybite subiki. A jak jeszcze nie przybiłeś, to gorąco cię do tego zachęcam. Jak materiał Ci się spodobał, zostaw też łapeczkę w górę, za którą już Ci bardzo dziękuję. A więc to tyle na dziś, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!